One Punch Man, a Hero That Nobody Knows. Ten jakże przydługi i nieciekawy w gruncie rzeczy tytuł to najnowsze dzieło Spike Chunsoft, które jest luźną adaptacją kultowej w wielu kręgach mangi oraz świetnego anime, które pozamiatało kilka lat temu. Samo Spike to natomiast weteran tak zwanych bijatyk arenowych, ponieważ to spod ich rąk wyszło genialne Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3, ale i krapowate Jump Force. Gdzie w tym zestawieniu znajduje się One Punch Man? Zapraszam do recenzji. No więc od początku. One Punch Man opowiada o losach Saitamy, bohatera, który przeczy wszelkim kliszom i znanym motywom z shonenów, czyli anime typu Dragon Ball, Naruto, Fairy Tail i tak dalej. W wielkim skrócie jest to parodia japońskich animacji opowiadających o bohaterach, którzy z każdą kolejną walką stają się coraz silniejsi i ratują świat przed potężnymi przeciwnikami, dbając przy tym o swoich przyjaciół, rodzinę i tak dalej. Saitama jest jednak zupełnie inny, ponieważ jest tak potężny, że wszystkich przeciwników dosłownie zmiata z powierzchni ziemi jednym ciosem, stąd oczywiście nazwa. A wszystko to dzięki dwuletniemu, ścisłemu reżimowi treningowemu, który polegał na wykonywaniu 100 pompek, 100 przysiadów oraz 100 brzuszków, a także 10-kilometrowej przebieżce każdego dnia. My natomiast wcielimy się we własnoręcznie stworzonego bohatera, którego szczątkowy kreator przywita nas na samym początku przygody. Opcje do wyboru w kreatorze bohatera są jednak tak znikome, że miałem wrażenie, jakbym grał w wersję demo. Całe szczęście zarówno wygląd, ubiór, jak i dodatki naszego bohatera możemy w każdej chwili zmienić, a kolejne ciekawe przedmioty uzyskujemy wraz z postępem w grze. Ta w teorii miała na siebie naprawdę bardzo ciekawy pomysł, ponieważ oto jako nowo stworzony bohater lądujemy w czymś w rodzaju miasta huba, które to pozornie swobodnie zwiedzamy zarówno solo, jak i w multi. Miasto jest wypełnione NPC-tami, tablicami i różnymi miejscówkami, gdzie możemy dostać superbohaterskie zlecenie, po którego wykonaniu awansujemy stopniowo w hierarchii superbohaterskiej braci od rangi C do S, czyli absolutnej elity. Niestety to, co w teorii wydaje się rewelacyjne, zostało stworzone po łebkach i bardzo szybko każdy gracz zorientuje się, że coś w tym całym projekcie nie gra. Zacznijmy od tego, że początek gry jest niesamowicie wkurzający, między innymi ze względu na tragicznie zaprojektowany samouczek. Gra dosłownie bombarduje nas wszelkimi informacjami dotyczącymi huba, umiejętności i ciosów, które możemy wykonywać w postaci denerwujących tabel i wiadomości, które niestety trzeba przeklikać, a także czołgając nas przez kompletnie zacofane walki z komputerem, w których dosłownie uczymy się poruszać. To pierwsza oznaka, że właśnie cofnęliśmy się do gry sprzed dobrych 15 lat. Kolejnym symptomem niestety gry budżetowej jest samo miasto, które od początku wydaje się mikroskopijnych rozmiarów. Do eksploracji nie ma tu właściwie niczego ciekawego, a wszędobylskie niewidzialne ściany skutecznie odstraszają gracza od zwiedzania miasta znanego z anime. Niestety w moim przypadku nie działało dodatkowo multi, więc nie dane mi było wejść w interakcję z innymi graczami, ale Tych również jest bardzo niewiele, bo sprowadzają się wyłącznie do użycia jednych z kilkunastu dostępnych emotek. No, o grze w koopie i wspólnym wykonywaniu misji czy łączeniu się w gildię bohaterów nie ma nawet co myśleć. A szkoda. Uczucie klaustrofobii pogłębia dodatkowo fakt, że całość mapy nie jest dostępna od początku zabawy, a dostęp do niektórych ulic uzyskamy dopiero po wykonaniu określonej ilości misji. Problem w tym, że nawet po ich odkryciu nie ma tam niczego ciekawego do eksploracji, no może poza uliczkami ze sklepami i naszym mieszkaniem, które możemy udekorować przedmiotami zdobywanymi za poszczególne aktywności. U handlarzy natomiast możemy zaopatrzyć się w superbohaterskie peleryny, buty, kurtki, bronie oraz dodatki jak plecaki, okulary czy królicze uszy. Jak mówiłem na początku, naprawdę nie ma tego dużo, więc raczej nie ma sensu spędzać nad kreatorem wyglądu grubych godzin. Core rozgrywki stanowią oczywiście misje, które nasz bohater musi wykonywać, aby awansować w rankingu. W związku z tym, że mamy do czynienia z arenową bijatyką, w 9 na 10 przypadków sprowadzają się one do walki z podobnie wyglądającymi przeciwnikami, którzy w głównej mierze różnią się drobiazgami jak ubrania lub po prostu kolorem. Misje odbieramy z siedziby bohaterów, tablicy ogłoszeń lub rozmawiając ze znanymi postaciami z anime jak Saitama, Genos, Silverfang, Mumen Rider i inni. Za misje wykonywane w siedzibie zyskujemy punkty sławy, których odpowiedni poziom pozwala na odblokowanie misji fabularnej, natomiast po wykonaniu kilku misji pobocznych od znanych bohaterów otrzymujemy dostęp do ich ataków specjalnych, które możemy przypisać jako własne i korzystać z nich w trakcie walki. Fabuła gry opiera się w głównej mierze na potyczkach znanych z pierwszej serii anime. Autorzy zastosowali dość ciekawy zabieg, ponieważ nasza postać po prostu przypadkowo wpada na Saitamę, Genosa i inne postacie, które aktualnie biorą udział w znajomej potyczce lub dostaje wiadomość z agencji o niebezpieczeństwie w pobliżu. Dzięki temu nie mamy wrażenia, że nasza obecność przy danym wydarzeniu jest sztuczna lub wrzucona na siłę. To spory plus. Warto również wspomnieć, że w siedzibie głównej bohaterów, poza otrzymywaniem misji głównych oraz misji fabularnych, możemy również podejrzeć ranking bohaterów online oraz przeprowadzać walki 3 na 3, korzystając z odblokowywanych postaci. Fajna sprawa, choć nie do końca. Gra bowiem nawet na chwilę nie daje nam zapomnieć, że miała naprawdę niewielki budżet. Rozgrywka polega na mozolnym grindzie misji, które wyglądają identycznie i polegają na klepaniu generycznie wykonanych przeciwników tylko po to, żeby raz na jakiś czas zrobić misję główną. Przeważnie, żeby ją zrobić, musicie poświęcić około godziny na mozolny grind, co jest męczące i, nie ukrywajmy, nużące. Wszelkie cutscenki i animacje wyglądają natomiast jak żywo wyjęte z ery PS2 Ponieważ w ich trakcie postacie właściwie nie dają oznak życia, a często nawet nie są dubbingowane. Wszyscy, dosłownie wszyscy po prostu stoją, jakby połknęli kije od szczotki. Widać jak na dłoni, że poskąpiono pieniędzy na jakiekolwiek animacje. W dodatku gra dosłownie atakuje nas blokami tekstu i nudnych wymian zdań, które co chwila pomijałem, bo są tak nudne, że nie da się tego oglądać. Mapa gry jest potwornie mała i uboga w szczegóły, w dodatku jest niemal sterylna i plastikowa, a wszystkie obiekty wykonane są z żelbetonu. Grafika jest robiona w cel shadingu i ta oczywiście nie wygląda źle, ale tylko w przypadku postaci, które wykonane są całkiem szczegółowo, ponieważ cała reszta, szczególnie w postaci małych, pustych i statycznych aren, na których toczą się walki, jest po prostu słaba. Mam też dość spory zarzut co do muzyki. Nie uświadczymy tu ani jednego kawałka lub motywu znanego z anime, a w dodatku te, które są dostępne, to raptem kilka utworów na krzyż. Całe szczęście, że chociaż nie są irytujące i nie przeszkadzają. Na koniec zostawiłem sobie największy zarzut wobec gry, która mianuje się przecież bijatyką. Walki są beznadziejne i mówię to jako weteran wszelkich gier arenowych jak Naruto, Budokai Tenkaichi, Saint Seiya i One Piece. One Punch Man jest zbyt prosty, żeby nie powiedzieć prostacki w założeniach. W teorii nasz bohater może walczyć w kilku stylach walki, które oferuje gra. W zakresie ruchów naszej postaci leży atak lekki, silny, blok, unik oraz skok. Poza tym możemy sobie dobierać ataki specjalne, z których możemy korzystać i tak dalej. Niestety całość rozgrywki opiera się na wałkowaniu cały czas tego samego kombosa, nie dając przeciwnikowi wstać. Cokolwiek innego po prostu nam się nie opłaca, bo przeciwników jest przeważnie więcej i zadają więcej obrażeń bez względu na rozwój naszego bohatera. Spike najwyraźniej zorientowało się, że walki są zbyt statyczne i powtarzalne, więc wprowadziło odpowiednie przeszkadzajki w trakcie gry. Dlatego też bardzo często w trakcie potyczki zdarza się, że z nieba lecą meteoryty i wyładowania elektryczne, a w okolicy lata ogromny dron, który dostarcza na arenę modyfikatory rozgrywki, które w głównej mierze stanowią dopalacze do ataku, obrony i pełne leczenie. Nie oczekujcie niczego bardziej kreatywnego, bo tego tu po prostu nie ma. Śmieszy mnie też najbardziej reklamowana i wspominana mechanika gry, która niby jest wielce nowatorska. Otóż w trakcie walki bardzo często zdarza się, że nagle pokazuje się licznik do nadejścia bohatera wspomagającego gracza lub przeciwnika, natomiast za wykonywanie kombosów skracamy czas do jego przybycia, po czym możemy go użyć w walce. One Punch Man A Hero That Nobody Knows od samego początku nie wygląda na tytuł, w który zainwestowano odpowiednią ilość czasu, pieniędzy i kreatywności. Spike po bardzo źle przyjętym Jump Force zrobiło grę troszeczkę lepszą, Ale zdecydowanie zmarnowało potencjał świetnego anime, jak i mangi, które pokochały przecież miliony ludzi. Poza kilkoma momentami, w których pojawia się Saitama, właściwie nie ma tu co robić, bo większość gry poznajemy już po około godzinnej rozgrywce i jedyne, co nas czeka przez kolejne 15, to mozolny grind tylko po to, żeby ukończyć fabułę. Czy warto? Moim zdaniem o wiele lepiej zainwestować w bardzo dobrego Dragon Ball Kakarot lub nadchodzącego My Hero One Justice 2, którego recenzji spodziewajcie się w połowie marca. One Punch Man A Hero That Nobody Knows to gra na piątkę, ale w 10-punktowej skali. A jeśli uważasz, że nie mam racji, to bardzo proszę, podziel się swoim komentarzem pod moim filmem, na pewno się do niego odniosę. Tymczasem żegnam was i zapraszam do kolejnej recenzji, która już niebawem. Na razie.